Jesteś w kanonie moich zaćmień, Dominiko. Ten film zawiera treści od partnera Emi. A co z dziewczyną, na którą wołają Batory? Nie jest on już dostępny w twoim kraju. Szukam boskiej Emi, nie szukam partnera. Lasnąc w obłokach, tracąc oparcie w róży wiatrów, która nie jest różą, co myślisz? Seksu pomiędzy nami nie da się wykluczyć. Seksu pomiędzy nami nie da się wykreślić. It's just as well. We drive on disasters. Powiedzmy głośno, we drive on disasters. Kiedyś uczyłem w szkole i nie bez powodzenia. W sensie, że co kolego, w sensie, że nic kolego. Co prawda to nie grzech, jak to się lekko mówi. Dzisiaj jak nocoświetlik niosę się po morzach. Dreszcz syrenich fal przejmuje mnie blaskiem. Szafirowa poświata błyszczy jak gwiazdozbiór, pięć sożni w dół. Warkocz Bereniki lub podwodne wykonanie Das Mädchen mit den Schwefelhölzern. Tchnienie finezji w morskiej pożodze. Masakra. Jeden los, dwa Frisons. Czy jakieś inne opery? Progres raka, pomarańcze. Ja to sobie tańczę. Łagodna pogoda, pogoda mórz i oceanów. Tylko w twoich snach. Hejnał świta, Febus wstaje, słodki promień swój wydaje. One size fits all. Tyle mieliśmy przejść i tyle przeżyć. Nasze umysły są w stanie dokonać kompresji rozedrganej czynności, jaką jest schodzenie do konkretnego rezultatu, którym z czasem nie będzie niepozornie, niepozorne zejście śmiertelne. Piramidalne zmęczenie. Wybacz fatalną dezercję. Ten brud za paznokciami wymyję białą szczoteczką. Już idę pod prysznic. Może to chwilę potrwać. Ładna pożoga mórz i oceanów. W moich łzach, w moich snach. A róż nic, a róż nic, a nic. Obrazotwórco mrocznych słów, ty się jutro zapisz na kurs w Akademii Przyszłości Nemezis dwa tysiące dwanaście. W Obolandzie przy Rakowickiej sześćdziesiąt jeden, nieopodal kompleksu parkowego Pole Mokotowskie. To zaśpiewasz. Nibiru. Mamy niewiele czasu, słońca. Moja praca chyba jednak w U W. Smutek dezertera w twórczości Leopolda Buczkowskiego, a kształt sanitariuszki i schemat świętej fabryki. Będzie tu dobry grant, siedemnaście grantów i na lodzie, i Sibelius. A chyba niczego nie można studiować prócz nieszczęścia. Zawsze będziemy szczęśliwi inaczej. My darlings, my queens. W oryginale mes files, my rains, mes files, mes rains. Nie rycz, jesteś w kanonie twoich zaćmień, Dominika. I w ten sposób wracamy do początku, a podróż nawet się jeszcze nie skończyła. A ponoć w raju najlepszy absent dają. Nic ponadto. A to też może być jakąś mordęgą, bez dwóch zdań. Och, schöner sein, we love you. Och, schöner sein, we love you.
W ogóle to jest takie podłe z mojej strony, że nawet nie masz pojęcia. Za coś takiego po prostu stawiasz mi łódkę mi stawiasz.